Eee.
Patryk, Patryk.
Impreza.
Uuuu!
Impreza.
Impreza.
<laughs>
<laughs>
Ja wiem, że to jest po imprezie, ale to ma jeszcze inne znaczenie. Powiem studniówka.
Mhm.
Na czemu po imprezie? To już nam...
Ty tego nie zrozumiesz. To nie jest dokładnie to, o czym myślisz, Patryk.
Tak? Nie jest tak?
To nie jest to, o czym ty myślisz.
Nie, ty zapomnij. <laughs> Zapomnij o tym, co myślisz.
Nie dokładnie to o to mi w ogóle chodziło.
A, tak?
Mm.
Czyli albo ci podpowiedział hasło, albo Szymon musi być impostorem drugi raz.
Nie tak.
Ale przecież czaja, powiedziałem ci.
Powiem wygoda.
Hm.
Jak to brzmi?
No, jak podpowiedź, no dawaj.
Wygoda.
No. Wyjebcie mnie po prostu.
<laughs>
Uuu, wygoda. <laughs> O, powiem tak. Jo, samochód.
Szymon.
Ha! Ha! Może, no nie wiem, Filip. No w sumie może go te, nie tegować.
Ja zostaję przy swoim.
Samochód.
Tak! No kurde!
Mm.
To hasło.
Najgorsze hasło.
Zdecydowanie. Próbuję dać mu jeszcze szansę ogólnie, ale...
Ogólnie miałem olśnienie i kurde, no musicie to wiedzieć, ja pitole.
Proszę. Ach.
Nie, ogólnie reakcja na studniówkę od Szymona była beznadziejna, Szymon.
Nie.
<laughs>
Kuźwa mać, myślę o Polonezie coś.
Nie.
Nie.
Ale nie, ogólnie nie czekałem, zwlekałem trochę z tym dla, tak dla fabuły, bo na, studni na studniówkę powinieneś tak o zareagować, chłopie, tak o! Ale...
No, chciałem tak zareagować, chodziło o nasz taniec, nie?
No ogólnie, że byliśmy przebrani w sukienki.
Czy co? No, i co to było? I co to było?
Sukienka.
Sukienka. <laughs>
<laughs> No ogólnie mieliśmy występ studniówkowy z Szymonem razem, wiesz, mieliśmy taki, że się przebieraliśmy za laski, nie?
Sukienka? A.
Zresztą nie mam zdjęcie na Instagramie nawet takie.